Hejka kochani! Dzisiaj krótcy ulubieńcy maja. E, I powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi o kosmetyki, to jest to tylko jeden produkt e, i drugi to jest bubel, o którym chcę Wam wspomnieć. E, parę mam ulubionych ubrań e, i jedną ulubioną stronkę. To e, zaraz się przekonacie jaką. Ok, zaczynamy. E, pierwszym mm, produktem, który Wam chcę serdecznie polecić, jest odżywka do włosów Bed Head i to jest typowa odżywka dla farbowanych blondynek, bo tak samo ładnie działa, tak jak mówi producent, na rozjaśnione włosy, farbowane i pasemka. Pięknie się po niej włosy rozczesują, pięknie pachnie, taki to jest jak budyń dla mnie. Ma pompkę, więc łatwa aplikacja i nie obciąża włosów, co jest dla mnie bardzo ważne, bo te włosy mi się bardzo często po różnych innych odżywkach przetłuszczają. No i ja tego strasznie nie lubię, a ta odżywka tego nie robi. Jeszcze jest plus do tego taki, że pięknie po niej się włosy układają. To ten ulubieniec kosmetyczny. Bubel kosmetyczny to będzie z Maybelline Clean Express. Jest to do demakijażu oczu, jak i zarówno całego makijażu twarzy. No, jedyne plusy tego preparatu są takie, że on jest do cery takiej wrażliwej, więc rzeczywiście moja buzia po nim nie jest taka czerwona jak po innych y, takich żelach. Y, I, i ładnie pachnie. <laughs> To jest rzeczywiście plus. E, tak to jest mało wydajny, bo ja go naprawdę mam, słuchajcie, krótko i e, no i jest już duża, duże, duże zużycie tego preparatu. E, I po prostu on nie zmywa makijażu. No, co tu dużo mówić, nie zmywa makijażu, mam pandy pod oczami, nie zmywa mi mojego fluidu, jak i kremu B B, ani też taki teraz łagodniejszy zaczęłam używać fluid. Muszę zrobić Wam filmik. Mm, więc nie polecam Wam tego. Jedyny też plus, że kosztował cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, no ale co z tego, że jest tani, jak nie robi tego, co ma robić. Kolejnymi mm, ulubieńcami będą to ulubieńcy teraz ubraniowi.
I na wstępie chciałabym Wam pokazać moje dwie koszulki, które dobrze już znacie. Bardzo często w nich chodziłam. Jeszcze do tego taką mam szarą, którą widzieliście w tagu, o, który wrzuciłam dzień przed Dniem Dziecka. I to są, to są dwie takie koszulki. Teraz mi się bardzo spodobały takie koszulki właśnie. Ja nie wiem, jak one się nazywają. Jeżeli wiecie, to dajcie znać, bo ja nie wiem po prostu. Z takimi dużymi właśnie otworami tutaj na, na ręce, gdzie do nich trzeba nosić albo sportowy stanik, albo jakiś taki właśnie jak topik. Może być koronkowy, mogą być różne kolory. Dla mnie bardzo wygodne na co dzień i tutaj na ten upał. Więc to jest taka jedna z takim fajnym, z taką fajną aplikacją. Druga jest taka bardziej rockowa. Ma mniejsze takie te mm, ramionczka, ale też są dość duże w ogóle na, na ramionczka koszulki, z tego względu, że ona już jest, jest taki upał, że to jest po prostu porażka. Fajny biały nadruk. To byli moi ulubieńcy, jeżeli chodzi o bluzki. No i oczywiście nie może się e, obyć bez sukienki. No. Nikogo nie zaskoczę tym, że jest to moja ulubiona sukienka. Widzieliście ją w Get Ready With Me i wszyscy się was, wszyscy się mnie pytali, czy to jest sukienka, czy bluzka, bo ona jest tak fajnie pomyślana, no bo jednak tutaj dół jest plisowany, jest dwukolorowy, góra jest całkowicie jasna, no i jeszcze z tyłu ma takie fajne wycięcie. Jest to sukienka, bo jest tutaj złączona, jak widzicie, gumką, ale tej gumki jak się założy, to nie widać, bo ona tak fajnie tutaj ta bluzka tak jakby opada. Super na upał, bardzo ładnie wygląda z płaskim, z płaskimi sandałkami, jak i z wyższymi lub nawet ze szpilkami. Bardzo polubiłam tą sukienkę i jest moją jedną z ulubionych teraz. Na dole Wam napiszę firmę i postaram się znaleźć linka do, do stronki tej firmy. Może jeszcze uda się ją gdzieś zakupić, bo bardzo Wam się podobała. Ja ją zakupiłam w Rossie za całe dziesięć dolarów, więc po prostu cena e, zwaliła mnie z nóg. No i jeszcze jak ona wygląda. Ja nawet, słuchajcie, jej w sklepie nie przymierzałam, tylko ją po prostu zgarnęłam do koszyka. E, zapłaciłam, mówię, zawsze przecież można oddać. Przymierzyłam w domu i powiedziałam, to jest to. Idealna do pracy, idealna na co dzień. Uwielbiam. I ostatnim już moim ulubieńcem będzie stronka internetowa, którą bym Wam serdecznie chciała polecić. Jest to strona serialnet kropka p l. Jeżeli jesteście fanami seriali, ja czasami mam takie fazy, że lubię, jak mnie tak właśnie wciągnie jeden serial i po prostu mogę wtedy oglądać go non-stop. Teraz mnie wciągnął ci amerykańscy chirurdzy.
Tam jest inny tytuł, ale ja już nie pamiętam. Ale też na nich mówię lekarze i wtedy Marek się pyta, ale którzy ci polscy czy amerykańscy, jak mu opowiadam yy, odcinki. Yy, I są wszystkie sezony, idealnie odbiera, yy, idealna jakość. Yy, jedyne co taki minus, no ale no, strona musi jakoś na siebie zarabiać, jest to, że kiedy odpalicie sobie dany odcinek, no to on się na początku buforuje, ale bardzo szybko zaczyna działać i odpalają się wtedy dużo, może nie to, że reklam, ale takich stronek właśnie gier internetowych, więc kiedy Wam jakby, kiedy już skończycie, znaczy kiedy odpalicie sobie serial, to najlepiej sobie zrzućcie na pasek stronkę i wszystkie te, wszystkie te reklamy pozamykajcie sobie, bo one będą do Was gadać, mówić i w ogóle będzie Wam to przeszkadzać. Są tam seriale zarówno amerykańskie, jak i polskie. Duży jest wybór naprawdę tych seriali, bo są jakieś tam starsze i te nowości. No i oglądacie za darmo. <laughs> Bardzo Wam serdecznie polecam stronkę. I to już wszyscy moi ulubieńcy maja. <laughs> Mam nadzieję, że w czerwcu będzie ich trochę więcej. Ja już się z Wami żegnam. Do usłyszenia, buziaczki. Pa! Czyli te włosy mi się po niej nie przetłuszczają, e, ładnie się układają, e, rozczesują. I dziś zapraszam Was na krótkich ulubieńców maja. Rany, już jest czerwiec. Po prostu ten czas tutaj tak szybko leci.